W tym samym czasie mieliśmy sygnał, ja kawałek jakiegoś sztućca i u Rafała obok jakiś pieniądz. A no, większy.
Większy.
Większy pieniądz. To nie sreberko będzie? Jakieś cienkie mi się wydaje.
Może być.
No.
Chyba tak.
No.
Panie kolego.
Zaraz pójdziemy do kałuży, to oczyścimy.
Ciężko.
Mamy i wodę.
Gnojóweczka, ale
Gnojóweczka, ale jest. No kurde, nic nie widzę na razie. No, wszystko by wskazywało, że na srebro i to wielkością. Jakiś szóstak, tak jak mówiłeś, ale coś tu po prawej stronie jakby jest mocno zasyfiona takim osadem, że to wodą nie zejdzie, wiecie o co chodzi. Ale patrzcie, tutaj fragmentarycznie jakby sreberko przebiło i tutaj obok tego grynszpan. No kurde, oj tu widać no srebrnik jakiś większy, tylko stan raczej będzie kiepściutki niestety, chyba że po oczyszczeniu by coś więcej fajnego wyszło.